Zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem w ciągu pięciu następnych sekund, a w kolejnym sezonie otrzymasz karnet bojowy za darmo. Siemka, jeszcze przed startem tego filmu chciałbym ogłosić wielki konkurs organizowany z czterema innymi youtuberami z okazji Świąt Wielkanocnych. U każdego z nas macie do wygrania po sto złotych PaySafeCard, które możecie na przykład wydać na fałdolce. Jedyne co wystarczy zrobić to trzy proste kroki, a mianowicie musisz zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować mój kanał oraz wszystkie kanały z opisu wraz z dzwoneczkiem oraz w komentarzu napisać biorę udział. Przypominam, że nie należy oszukiwać, ponieważ jeśli przykładowo nie zostawisz suba u jednego z nas, a zostaniesz wylosowany, to niestety nie będziesz mógł odebrać swojej nagrody. A jeśli weźmiecie udział u każdego youtubera, to macie większe szanse na wygranie. Wyniki pojawią się szesnastego kwietnia na naszych wszystkich kanałach w zakładce społeczności. Dzięki za uwagę i zapraszam do filmu. Siemano mordeczki, z tej strony ja hexo. W tym filmiku porozmawiamy sobie na temat karnetu bojowego w sezonie trzecim rozdziału drugiego w Fortnite. Koniecznie dajcie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po sto dziesięć tysięcy subskrypcji. No i też możesz wpaść na mojego Instagrama hexoity oraz na mojego Discorda. Wszystkie linki znajdują się w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Także moi drodzy, na początek porozmawiajmy sobie o tym, czy będzie się dało zdobyć jakoś karnet bojowy na następny sezon za darmo. Więc generalnie, nie wiem czy wiecie, ale właśnie w poprzednie walentynki Epic Games wprowadziło coś takiego jak karnet bojowy za darmo. Było to w około siódmym czy ósmym sezonie, no i wtedy po prostu za ukończenie wyzwań dogrywki otrzymywaliśmy za darmo karnet bojowy. I generalnie no to nie było to spowodowane tylko walentynkami, ponieważ jeżeli byłoby to spowodowane tylko walentynkami, no to w te walentynki Epic Games również rozdałoby nam karnet bojowy za darmo. Lecz było to też spowodowane tym, że właśnie na rynek wchodziła nowa gra, a najdokładniej za tamtych czasów było to Apex Legends. No i oczywiście Epic Games bało się, że Apex oczywiście przegoni Fortnite'a. Także Fortnite robiło wszystko, żeby utrzymać swoich graczy właśnie przy ich grze, między innymi dając im karnet bojowy za darmo, no i jak najlepiej po prostu starać się y, zrobić grę pod graczy. No i generalnie, moi drodzy, no to właśnie Epic Games możliwe, że w tym sezonie, y, a najdokładniej w sezonie dwunastym, czyli w sezonie drugim rozdziału drugiego, również prowadzi jakieś wyzwania na darmowy karnet bojowy na następny sezon, ze względu na to, że właśnie teraz do gry e, wchodzi nowa giereczka, a najdokładniej Valorant. I ma ona naprawdę wielkie szanse na prześcignięcie Fortnite'a, ponieważ na Twitchu jest ona obecnie top jeden w oglądalności. Także Epic Games ma naprawdę niezłego konkurenta i naprawdę muszą się oni postarać, żeby teraz wyprzedzić właśnie Valoranta. No, także wydaje mi się, że jak najbardziej wprowadzenie karnetu bojowego i kilku innych poprawek, która jak najbardziej udogodziłaby graczom, byłoby właśnie od strony Epic Games naprawdę spoko. No i miejmy nadzieję, że właśnie tak się stanie. A teraz przejdźmy sobie, moi drodzy, właśnie do karnetu bojowego. Więc generalnie, jak wiadomo, no to karnet nigdy nie jest potwierdzony na sto procent, Ale właśnie w większości skinów z karnetu są y, na przykład przerobionymi konceptami z internetu. Na początek przejdźmy sobie do skina, który powinien się pojawić na jakieś dziewięćdziesiąt procent, ze względu na to, że jest on już od wielu sezonów i wygląda on właśnie tak. Ta babeczka nazywa się Razor i od wielu sezonów właśnie jest ona w plikach gry. No i nie wiadomo, co dokładnie z nią będzie, ale miejmy nadzieję, że zostanie ona właśnie wprowadzona. Tym bardziej mamy również tu i mamy również tutaj coś takiego jak właśnie takiego skina, a najdokładniej głowa balona i tak dalej. Ten skin również jest naprawdę długo w plikach gry, no i tak naprawdę w sumie kiedyś przydałoby się go wprowadzić. Tym bardziej Epic Games zapowiadało coś takiego jak Annual Pass, czyli karnet bojowy na cały rok, ale finalnie to nie wypaliło. I generalnie, moi drodzy, teraz przejdźmy sobie do ziomeczka, który robi naprawdę kozackie koncepty i wydaje mi się, że nie jeden właśnie z jego konceptów mógłby się ukazać w grze. A najdokładniej według mnie nawet ten gościu mógłby być jednym z pracowników Epic Games tworzący nowe skiny, ponieważ jego koncepcje są naprawdę wspaniałe. Więc na początek przejdźmy sobie właśnie tutaj do pierwszej koncepcji, która według mnie jest naprawdę kozacka. Mamy tutaj właśnie po lewej stronie taką babeczkę, a po drugiej stronie takiego gościa, którzy naprawdę, naprawdę kozacko wyglądają. Teraz przejdźmy sobie do drugiej e, propozycji, a najdokładniej Chaos Henchman, który według mnie również naprawdę epicko wygląda i szczerze, gdybym nie wiedział, że jest to właśnie zrobiony jakiś koncept, to myślałbym, że jest to jakiś nadchodzący skin, właśnie który Epic Games dodało do plików. Teraz przejdźmy sobie do kolejnej rzeczy, a najdokładniej jest to Double Agent X. No i jak widzimy, ma on tutaj dwa style, a najdokładniej biały oraz czarny. No i w sumie, nie oszukujmy się, ale jest to naprawdę, naprawdę ładne. Następnie przejdźmy sobie do babeczki Indie, czyli takiej bardziej skaterki, która również naprawdę przypasowała mi do gustu. Teraz przejdźmy sobie do kolejnego skina, również od tej samej osoby. No i generalnie no to jest on naprawdę, naprawdę ładny i wydaje mi się, że sam bym go zakupił na swoje konto. Generalnie teraz jeszcze na ekranie widzicie kilka właśnie propozycji od tego gościa. Także wydaje mi się, że jest ona no po prostu naprawdę spoko. No i w sumie, moi drodzy, wydaje mi się, że naprawdę niektóre z tych propozycji powinny się pojawić w grze, ponieważ są one naprawdę, naprawdę epickie i w sumie na miejscu Epic Games no zatrudniłbym tą osobę właśnie do e, pracowania nad jakimiś nowymi skinami. A jak już mówiłem, no to skinów do karnetu najprawdopodobniej nie dowiemy się aż do dnia startu sezonu, ze względu na to, że Epic Games nawet jakby teraz dało jakiś przeciek z jakimiś skinami, który byłby naprawdę prawdziwy, to zapewne pozmienialiby oni kilka rzeczy tak, żeby po prostu ten przeciek w ogóle na starcie sezonu był jakby totalnie inny. Także nigdy po prostu nie będzie przed startem sezonu jakichś przecieków, no chyba że Epic Games naprawdę, naprawdę da niezłą e, wtopę i zrobi naprawdę e, coś tak e, głupiego, że po prostu udostępni nam właśnie skiny przed startem sezonu, a jest jeszcze dwa tygodnie do startu nowego sezonu, więc wydaje mi się, że teraz to byłoby naprawdę, naprawdę przypałowe. Także swoją drogą w komentarzu możecie napisać, jakie skiny byście dodali właśnie na kolejny sezon. Ja byłem Hexo, dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia i cześć!